Cyprian Kamil Norwid, "Nerwy". Byłem wczoraj w miejscu, gdzie mrą z głodu trumienny izb oglądałem wnętrze. Noga podwinęła mi się u schodu na nieobrachowanym piętrze. Musiał to być cud. Cud to był, że chwyciłem się belki spróchniałej, a gwóźdź w niej tkwił jak w ramionach krzyża. Uszedłem cały, lecz uniosłem pół serca, nie więcej. Wesołości? Zaledwo ślad. Pominąłem tłum, jak targ bydlęcy, obmierzył mi świat. Muszę dziś pójść do pani baronowej, która przyjmuje bardzo pięknie, siedząc na kanapce atłasowej. Cóż powiem jej? Zwierciadło pęknie, kandelabry skrzywią na realizm i wymalowane papugi na plafonie jak długi z dzioba w dziób zawołają: socjalizm! Dlatego usiądę z kapeluszem w ręku, a potem go postawię i wrócę milczącym faryzeuszem po zabawie.